Cześć, siemanko, witam wszystkich. Dzisiaj w Fit Newsach porozmawiamy sobie na temat zmianach w teamach szkoleniowych topowych zawodników. Big Ramy, czy skończy karierę? Krystian Wolski, jak wypadł na ostatnich zawodach i kto pojedzie na mister Olympia w kategorii Open, pozowanie Terence'a Ruffina i wiele, wiele więcej. Zapraszam do subskrypcji, skomentowania, zostawienia łapki w górę i zaczynamy. Po nieudanym występie w Chicago Blessing Awodibu zdecydował się na znalezienie trenera. Ponieważ wcześniej przygotowywał się sam, obecnie uznał, że potrzebuje pomocy i tą osobą będzie Cameron Cheek, czyli trener ze stajni Matta Jansena. Cameron przygotował już wielu, wielu zawodników, którzy na przykład będą startowali na zawodach mister Olympia w kategorii dwa dwanaście, więc idzie on w bardzo dobrym trenerskim kierunku, jeżeli chodzi o rozwój. I mamy nadzieję, że Blessing tym razem pod okiem Camerona pokaże swoją najlepszą wersję. Sergio Oliva junior podziękował Chrisowi Aceto za dziesięć lat współpracy. Sergio ostatnio przeżywał troszkę cięższe momenty, jeżeli chodzi o jego życie i zdecydował się na zmiany, a jego nowym trenerem będzie wcześniejszy, dawny trener, który przez siedem tytułów poprowadził Flexa Lewisa, a obecnie przygotowuje między innymi Rafaela Brandao, czyli Neil Yoda Hill. Myślę, że będzie to bardzo dobre i ciekawe połączenie, jako że Sergio potrzebuje jakiegoś nowego bodźca do rozwoju swojej kariery, a Neil ma nietypowy system, który może mu na pewno pomóc. Trzymamy kciuki. Mahmoud Elsbaja Big Ramy wrzucił nam mały przedsmak tego, co szykuje. I tutaj nasuwa nam się pytanie, czy na dwa tysiące dwudziesty trzeci czy dwudziesty czwarty rok? Bo patrząc na to zdjęcie, niestety, ale widzimy, że ramiona Ramiego bardzo, bardzo mocno odstają, a zostało już tylko piętnaście tygodni do zawodów mister Olympia. Moim zdaniem Rami w tym roku na pewno robi sobie przerwę, żeby zregenerować się i wrócić w najlepszej swojej formie, żeby znowu powalczyć o tytuł mister Olympia, a wymaga na pewno czasu, żeby zająć się swoimi defektami, które były, nawarstwiały się latami. Jak już wspomnieliśmy o współpracy Sergio Oliva Juniora z Neil Hillem, to tu możemy zobaczyć kunszt trenerski i wiedzę Neila na przykładzie progresu Rafy Brandao. Widać, że Rafa się nie obija i obecnie jest o wiele, wiele większy niż był rok temu. Jeżeli pójdzie to dalej w tym kierunku, to Rafa przyszłościowo będzie bardzo, ale to bardzo niebezpiecznym zawodnikiem, szczególnie, że widzimy, że poprawia partie, które musiał poprawić, czyli między innymi ramiona i czworogłowe, które dają, dadzą mu jeszcze większy X-frame, a wiemy, jak fenomenalnie estetyczną sylwetkę posiada.
Jeden z topowych zawodników Classic Physique, Terence Ruffin, Raf Diesel, pozował gościnnie na Fit Weekend w Meksyku i możemy zobaczyć, że naprawdę nawet przy Antoine, który waży obecnie sto trzydzieści siedem kilogramów, czyli trzysta funtów, nie wygląda na aż tak małego. Może to być troszeczkę problematyczne, jako że wiemy, że już rok temu Terence miał problemy ze zrobieniem wagi, jednakże wiemy też, że było to spowodowane problemami zdrowotnymi. Mamy nadzieję, że w tym roku zobaczymy Terence'a w jeszcze o wiele lepszej formie niż jego topowej i myślę, że on ma coś sobie do udowodnienia i do pokazania nam, że jeszcze nie kończy swojej kariery i będzie nadal walczył o topowe lokaty w klasycznej sylwetce. I am inevitable, czyli jestem nieuniknionym, tak określił swoją obecną sylwetkę i predyspozycję Samson Dauda, który pokazuje formę ważąc ponad sto czterdzieści kilogramów. piętnaście tygodni przed zawodami mister Olympia, z tego co wiemy, nie wrzucił jeszcze cardio. Samson wygląda dosłownie kreskówkowo, jest niesamowicie olbrzymi, a nadal zachował te piękne proporcje, z których słynie. Wielka klatka, nabite barki, większe ramiona to to, czego od niego oczekiwaliśmy. Mamy nadzieję, że również poprawił plecy, bo to będzie punktem, który da nam odpowiedź na to, czy jest gotowy na pokonanie Dereka i Hadiego. Jak oceniacie top trzy? Czy będzie to Samson, Derek i Hadi? A może Nick włączy się do walki? Myślę, że obecna Olympia zapowiada się niesamowicie ciekawie. Zostało już tylko cztery tygodnie, aż zobaczymy ponownie na scenie Regana Grimesa, który zrezygnował ostatnio ze startu w zawodach mister Olympia ze względu na to, że uważał, że nie ma wystarczającej ilości masy mięśniowej, ale po zdjęciach, które prezentuje obecnie i po aktywności w social mediach możemy na pewno zauważyć większą pewność siebie. Wiemy, że będzie rywalizował między innymi z Godvito i Nathanem Diaszą, ale tutaj Regan naprawdę, wiemy, że oczywiście plecy są jego dominującą partią, ale możemy zobaczyć na cztery tygodnie przed zawodami, właściwie pięć, pięć tygodni przed zawodami, jego trener popełnił mały błąd w opisie. Wygląda on naprawdę, naprawdę dobrze i formę widzimy, że poprawia dosłownie z dnia na dzień. Na jego kanale możemy zobaczyć coraz częściej materiały i filmy, które pokazują treningi. Ostatnio robił trening na przykład Jaya Cutlera i tutaj możemy zobaczyć progres sprzed roku do obecnego czasu, klatki bokiem i zdecydowanie poprawił on ramiona, a klatka jest bardziej okrągła, a tego oczywiście oczekiwaliśmy. Co sądzicie? Jak wypadnie Regan, który już od wielu lat jest nazywany przyszłością tego sportu? Big Man Weekend za nami i były to naprawdę, naprawdę ciekawe zawody. Roman Fritz leci na Olimpię. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwy, jako że rok temu nie był to udany sezon dla Romana. W tym roku wszystko idzie po jego myśli i uważam, że on jeszcze nie zakończył sezonu startowego, jako że w planach miał jeszcze parę występów.
Emir Omeragic, drugie miejsce, zawodnik bardzo młody, zawodnik z Niemiec, który naprawdę pokazał bardzo dobrą formę. Trzeci Jose Munoz Quiles, który jest bardzo, bardzo młodym zawodnikiem z Hiszpanii. Pablo Lopis, miejsce czwarte i Krystian Wolski, piąte miejsce, kolejne miejsce w top pięć i gratulujemy. Tutaj możecie zobaczyć, jak prezentowali się zawodnicy. Troszeczkę powiększymy. Roman sam powiedział, że szkoda, że nie napinał tyłem mięśni pośladkowych. Nie wiem, dlaczego tego nie robił, może zapomniał, ale jego forma była na tyle dobra, że no, nie musiał tego widocznie robić, a właściwie to, co pokazał poza tym, szczególnie poprawione pozowanie, jeżeli chodzi o klatkę bokiem, wystarczyło, żeby właśnie wygrać te zawody z Emiro, który naprawdę, naprawdę wniósł niesamowitą formę docięcie. To nie jest pierwszy raz, jak Emiro pokazuje nam coś, czego naprawdę się po nim aż tak chyba nie spodziewaliśmy. Tutaj możemy zobaczyć top dwa, czyli Romana i Emiro walczącego o właśnie zwycięstwo w pozie najszerszy przodem. Uważam, że wygrywa tu Roman, jako że ma pewniej, pełniejszą sylwetkę. Tutaj Emiro ma troszeczkę smuklejsze nogi. Myślę, że to kwestia tego, że dociął aż tak bardzo ekstremalnie. Bicepsy przodem dla Romana przez to, jakie ma kształty. Klatka bokiem. Myślę, że tu jest bardzo blisko, jednakże gęstość, którą ma Roman i ogólnie mięśnie brzucha, klatka, pełność, dalej poza dla Romana. Bicepsy tyłem tutaj, jeżeli chodzi o muskulaturę Roman, jeżeli chodzi o docięcie Emir i możecie zobaczyć, jak bardzo, bardzo był pocięty, w jakiej formie wyszedł. Najszerszy tyłem Roman, gdyby spiął pośladki, ale jednakże jeżeli czegoś nie robisz, to tego nie widać. Także tutaj również dałbym dla Emira. Ta poza, czyli most muskular, trafia do Romana, triceps bokiem do Romana, mięśnie brzucha i ud. Myślę, że można by było powiedzieć, że są porówni. Także Roman wygrywa zawody, Krystian po raz kolejny w top pięć i jesteśmy naprawdę dumni. Trzymamy kciuki za kolejne starty. Topowa forma Huntera Labrady. Możemy zobaczyć, że naprawdę zajął się tą swoją tak zwaną środkową sekcją, która była rok temu sporym problemem i sprawiła, że spadł na siódme z czwartego miejsca. Widzimy pierwszy naprawdę raz, że Hunter jest docięty w pień tak wcześnie przed zawodami. Jest troszeczkę oczywiście płaski, ale nie da się dociąć, żeby nie być właśnie płaskim. Jednakże możemy zauważyć naprawdę bardzo dużą poprawę, jeżeli chodzi właśnie o formę i o przygotowanie, jeżeli chodzi o docięcie oraz oczywiście o ilość mięśni, którą Hunter ma. Teraz, gdy to wypełni, powinno to wyglądać naprawdę, ale to naprawdę imponująco. Hunter zamierza wystartować w Tampie oraz później w Teksasie, gdzie będzie się mierzył między innymi z Carlosem Thomasem juniorem oraz z Andrew Jacked. Jak uważacie? Czeka go na pewno spore wyzwanie, spora ciężka walka, ale myślę, że może być naprawdę, naprawdę ciekawie.
To już wszystko w dzisiejszych Fit Newsach. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że wrócicie na kolejne materiały, a będzie ich naprawdę, ale to naprawdę wiele, nie tylko z polskimi zawodnikami, ale również szykuję parę, parę bardzo ciekawych niespodzianek, ale o tym już niebawem. Dziękuję bardzo, że jesteście. Dziękuję za wszystkie udostępnienia i widzimy się już niebawem. Do później, przyjaciele.